Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiejsze słowo może być dla części ludzi prorocze, może być taką informacją, co robić dalej. I oczywiście, tak jak z każdym słowem, należy z tym przyjść do Boga, należy spędzić z Nim czas, należy samemu zapytać, czy to aktualnie jest dla nas, co mamy z tym zrobić i w jaki sposób zacząć działać z tym. Jak bowiem w jednym ciele mamy wiele członków, ale nie wszystkie członki wykonują tę samą czynność, tak my, chociaż liczni, jesteśmy jednym ciałem w Chrystusie, ale z osobna jesteśmy członkami jedni drugich. Mamy więc różne dary według łaski, która nam jest dana. Jeśli ktoś ma dar prorokowania, niech go używa stosownie do miary wiary. Jeśli usługiwania, niech usługuje. Jeśli ktoś naucza, niech trwa w nauczaniu. Jeśli ktoś napomina, to w napominaniu. Jeśli ktoś rozdaje, to w szczerości. Jeśli ktoś jest przełożonym, niech nim będzie w pilności. Jeśli ktoś okazuje miłosierdzie, niech to czyni ochoczo. Jeśli czytamy Biblię, to widzimy, że taka Boża społeczność, społeczność między ludźmi jest bardzo ważna. To jest tak naprawdę Kościół. Kościół to nie jest budynek, a ludzie, z którymi jesteśmy połączeni, ludzie, którzy też współpracują dla Boga. I oczywiście możemy mieć etapy w życiu, kiedy jesteśmy sami, dlatego że Bóg gdzieś tam nas izoluje i pracuje z nami tylko jeden na jeden. I ja sama mówiłam o takim etapie w moim życiu. Natomiast to nigdy nie będzie plan Boga na całe nasze życie, ponieważ potrzebujemy siebie nawzajem, potrzebujemy właśnie tych różnych darów łaski i korzystania nawzajem z nich, pomagania sobie nawzajem. Jeśli mamy taką prawdziwą Bożą społeczność, to ja mogę być wsparciem dla innych, dlatego że Bóg dał mi pewne dary, talenty i różne rzeczy, którymi mogę dzielić się z ludźmi. I tak samo mogę korzystać, dlatego że Bóg połączył mnie z pewnymi ludźmi, którym dał pewne dary i talenty i różne inne rzeczy. I tak samo jak ze wszystkim, jeżeli chcemy naprawdę żyć dla Boga, jeżeli naprawdę oddaliśmy Mu swoje życie, to powinniśmy Go pytać o każdą jedną rzecz. I tak samo jeśli chodzi o Kościół, tak samo jeśli chodzi o naszych najbliższych braci i siostry. To nie powinien być nasz wybór, dlatego że tak nam się wydaje, dlatego że tak wygląda ok, dlatego że tam może jest po prostu najbliżej. To powinni być ludzie, których Bóg nam wskaże. To powinno być miejsce, które Bóg nam wskaże. Wtedy przyszli jego bracia i matka, a stojąc przed domem posłali po niego, wzywając go. A tłum siedział wokół niego i powiedzieli mu: oto twoja matka i twoi bracia są przed domem i szukają cię. Lecz on im odpowiedział: któż jest moją matką i moimi braćmi? A spojrzawszy po tych, którzy siedzieli wokół niego, powiedział: oto moja matka i moi bracia.
Kto bowiem wypełnia wolę Boga, ten jest moim bratem, moją siostrą i moją matką. A więc jeśli chcemy nazywać się rodziną Jezusa, jeżeli chcemy właśnie nazywać się braćmi, siostrami, a nawet matką, tak jak Jezus tutaj mówi, to musimy wypełniać Bożą wolę. To, co Jezus tutaj pokazał, że to nie rodzina biologiczna, w której się urodził, była Jego rodziną, ale Jego rodziną jest każdy, kto chce oddać Mu swoje życie i wypełniać Bożą wolę. Dlatego Jego rodzeni bracia i siostry nie byli lepsi w żaden sposób od nas. Jego biologiczna rodzina nie była w żaden sposób lepsza od ludzi, którzy po prostu dali Mu swoje życie i wypełniają wolę Boga. I zobaczmy, że w tym fragmencie Jezus kładzie nacisk na wypełnianie woli Boga, bo jeśli Go kochamy, jeśli w Niego wierzymy, to chcemy wykonywać Jego wolę. Jeżeli chcemy przebywać z rodziną Jezusa, jeżeli chcemy właśnie przebywać z naszymi braćmi i siostrami, to musimy zwrócić uwagę, czy to są ludzie, którzy rzeczywiście wypełniają Bożą wolę. Czy to są ludzie, którzy naprawdę kochają Jezusa. I dlatego też tak ważne jest pytanie Ducha Świętego, w które miejsce dokładnie mamy się udać, z którymi ludźmi dokładnie mamy się połączyć. Ponieważ to Duch Święty najlepiej wie, kto naprawdę wypełnia Jego wolę. Ludzie mogą tak mówić, ludzie mogą nawet zachowywać się w taki sposób, że tak na zewnątrz to będzie wyglądało, ale Duch Święty dokładnie wie, kto naprawdę go słucha. Duch Święty naprawdę wie, kto nasłuchuje i kto wykonuje to, co ma wykonać. Nie jesteśmy w stanie oszukać Ducha Świętego. A więc jeżeli chcemy naprawdę takiej prawdziwej Bożej społeczności, w której będziemy wzrastać, która będzie dla nas ogromnym wsparciem i w której my sami będziemy mogli również być wsparciem dla innych, to powinniśmy zapytać Boga, w które miejsce mamy się udać, do których ludzi mamy się udać, z kim dokładnie mamy się połączyć. A jeżeli takiego miejsca jeszcze nie mamy, to módlmy się o to, żeby Bóg dał nam właśnie odpowiednich ludzi. Bo tutaj nie chodzi o budynek, tu chodzi o ludzi. Jezus nie powiedział, że Jego braćmi, siostrami, Jego matką są ci, którzy chodzą do konkretnego miejsca. Powiedział ci, którzy wypełniają Jego wolę. Najwyższy jednak nie mieszka w świątyniach uczynionych ręką, jak mówi prorok. Niebo jest moim tronem, a ziemia podnóżkiem moich stóp. Jakiż dom mi zbudujecie, mówi Pan, albo gdzie jest miejsce mego odpoczynku? Czy tego wszystkiego nie uczyniła moja ręka? Bóg jest absolutnie wszędzie. Gdziekolwiek nie pójdziemy, tam On będzie. A więc kościołem może być Twoje mieszkanie, w którym zaprosisz ludzi, w którym będziecie się razem modlić. Dlatego to nie miejsce jest istotne, a ludzie, z którymi się spotykasz, ludzie, którzy wypełniają Bożą wolę albo którzy bardzo chcą ją wypełniać. Może jeszcze nie zaczęli, może jeszcze nie wiedzą, jak zacząć, ale chcą zacząć to robić. Jeśli z takimi ludźmi się spotykasz, jeżeli z takimi ludźmi tworzysz społeczność, to możesz być pewna, pewny, że jesteś w dobrym kościele. A więc dzisiaj zachęcam Cię do takiej modlitwy. Niezależnie od tego, czy bardzo mocno czułaś, czułeś, że to słowo jest do Ciebie, czy nie, moim zdaniem tą modlitwą i tak zawsze warto się pomodlić, a mianowicie poproś Boga, żeby powiedział Ci, czy Kościół w którym aktualnie jesteś, to jest miejsce dla Ciebie, czy to jest ta społeczność, którą wybrał dla Ciebie Bóg. Czasami to miejsce, ci ludzie są jak najbardziej okej, wypełniają Bożą wolę, ale bardzo możliwe, że Bóg chce dla Ciebie z jakiegoś powodu innego miejsca, w którym będziesz się rozwijać. Może masz poznać w jakimś innym miejscu innych ludzi, może masz zacząć robić coś dla Boga i z tego powodu Bóg może chcieć Cię w innym miejscu. Zachęcam Cię, żebyś pomodlił, pomodliła się taką modlitwą, w której prosisz Boga o pokazanie Ci odpowiedniego miejsca, odpowiednich ludzi. Jeśli takich ludzi jeszcze nie znasz, to żeby takich ludzi Ci pokazał, żeby jakoś ich Ci przedstawił. I oczywiście to jest bardzo ważny temat, więc to jest coś, nad czym warto spędzić więcej czasu, modląc się i prosząc Boga, by dał nam potwierdzenie, by pokierował nas w odpowiednie miejsce, do odpowiednich ludzi. Ale naprawdę warto to zrobić, bo bardzo często taki nasz zastój z Bogiem, który możemy odczuwać, właśnie może wynikać z tego, że nie jesteśmy połączeni z tymi ludźmi, z którymi mamy być połączeni. Bardzo często Bóg blokuje pewne rzeczy, dlatego że właśnie pod tym kątem Go nie słuchamy, dlatego że nie wypełniamy tej Jego woli dla naszego życia. Możemy się zastanawiać, dlaczego to cały czas nie rusza, dlaczego cały czas tamto nie rusza, dlaczego cały czas modlimy się o pewne rzeczy i one nie przychodzą. Ale tak jak ze wszystkim, jeżeli nie wykonujemy Bożej woli, jeżeli nie słuchamy Go w jednym, to wiele innych rzeczy również do nas nie przyjdzie, bo to posłuszeństwo w tym jednym otworzy drzwi do wielu innych rzeczy. Jeżeli nie zgadzamy się na jedną rzecz, którą Bóg nam wskazuje, to bardzo wiele drzwi po prostu się nie otworzy. A więc nie ignoruj tej wiadomości, tylko poproś Boga, żeby połączył cię z odpowiednimi ludźmi, jeżeli jeszcze nie jesteś z takimi połączony, połączona. I bądź uważna w tej kwestii na Ducha Świętego, bądź uważny na Ducha Świętego, bo to jest bardzo ważna część naszej drogi, żeby mieć wokół siebie też tych ludzi, też tych braci i siostry, którzy również Bożą wolę wykonują. Bóg chce, żebyśmy mieli wspaniałe duchowe rodziny, takie rodziny właśnie oparte na Jezusie, oparte na Duchu Świętym i chce nas z nimi łączyć, a więc módlmy się o to i bądźmy otwarci na to, kogo Bóg może nam pokazać, w jakie miejsca może nas posłać i jakie nowe etapy mogą się dzięki temu zacząć. Dziękuję Ci za dziś, mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Bardzo dziękuję każdej osobie, która błogosławi ten kanał na Buy Coffee. Wierzę, że Bóg wynagradza tych, którzy potrafią błogosławić innych. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.